Każdy kosz zbija się literę klubu. Lecimy! Tak jest!
Vamos!
Druga. Aj. Mamy to!
Nie!
Aj.
Kurde.
Będzie. Proszę bardzo. Daj mi zawodnika z Manchesteru City na literę N.
Negredo. Alvaro Negredo.
Na literę Z.
Zinchenko.
Będzie na literę B. 3, 2, 1.
Kurde, no na pewno. Dawaj, polski LeBron James. Druga. Jak? Eleka, uwaga. Nie bić literki, Damianku, jak nie to będzie. Siądzie. Jest. Uwaga. Mamy to! Vamos. Daj mi zawodnika z Manchester United na P. 3, 2, 1.
Jakiś Pereira grał na pewno.
Jest Pereira, masz farta, Andres Pereira. Masz zawodnika na E. Na E.
Patrice Evra.
Patrice Evra. Zawodnika na D. 3, 2.
Darmian chyba nie.